Jezioro skute jeszcze lodem, ale robotnikom pracującym przy budowie trzeciego etapu promenady to nie przeszkadza. Wykonawca wbił już w dno stalowe grodzie i niedługo wypełni je ziemią. To na tym podkładzie przebiegać będzie 300 metrów nowego etapu promenady wzdłuż jeziora Ełckiego. Ten odcinek ma być gotowy do wakacji. Będzie kosztować ponad 2,5 miliona złotych, a za 3 lata promenada dociągnie już do Zamku Krzyżackiego. Takie są przynajmniej plany. Rozpoczyna się nabór do ełckich przedszkoli. Na najmłodszych w 7 placówkach czeka około 1250 miejsc. Rok 2011 będzie kolejnym, w którym do miejskich przedszkoli nie będą przyjmowane dzieci z gminy. W pierwszej kolejności będą przyjęte dzieci 5- i 6-letnie. Karty zgłoszeń dzieci dostępne są we wszystkich przedszkolach oraz na stronie internetowej Urzędu Miasta w Ełku. Rodzice powinni je złożyć w wybranych placówkach do 15 kwietnia. Od 1 kwietnia więcej zapłacimy za bilety na przejazd autobusami Miejskiego Zakładu Komunikacji w Ełku. Za te jednorazowe zapłacimy od 20 do 40 groszy więcej. Miesięczne podrożeją nawet o 7 zł. Za normalny bilet miesięczny uprawniający do przejazdów na terenie miasta zapłacimy 72, a nie jak dotąd 64,5 zł. MZK podwyżki tłumaczy wysokimi cenami oleju napędowego i podwyżką podatku VAT na usługi transportowe.